Hejka kochani, dzisiaj przychodzę do Was z premierką. Yy, oglądałam do tej pory parę kanałów, to mówili, że to jest wznowienie raczej zdrapki. Ja tam wcześniej jej nie widziałam. Nie miałam okazji drapać, więc u mnie potraktujmy to jako premierkę na moim kanale. <laughs> No i mam tutaj cztery zdrapeczki, nie szalałam dzisiaj. Zobaczymy. Jak ma się coś trafić, to i trafi się w mniejszej ilości, nie? I mam takie jak numerek dwa, numerek moich urodzin osiemnaście, dwadzieścia jeden mój ulubiony i dwadzieścia pięć. Okej, no to cóż, zdrapeczka ładna, zielona, widziałam, że jeszcze są fioletowe, u mnie niestety nie było. No i cóż tutaj możemy wygrać? Twoje liczby, to standardowo, jak jakaś liczba i y, taki portfel, safe, nie wiem. Bardziej mi to do safe'u jest podobne i wygraj przypisaną do niego wygraną, czyli nic on nam nie daje, tylko po prostu tak sobie dali, nie wiem w sumie po co. Mogliby chociaż podwoić wygraną, jak już dają jakiś symbol, nie? No i cóż, i wygranych stopni mamy dziesięć, od piątku, od piątki do dwustu pięćdziesięciu. I okej, i zaczynamy. Patrzymy, czy coś nam się trafi, czy nie trafi. No i okej, i wygrywające liczby mamy takie jak jedenaście, sześć, dwadzieścia siedem i dwadzieścia trzy. Okej. I lecimy, szukamy wygranych. Trzymajcie mocno kciuki, żeby coś tam się trafiło. A mamy trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, trzydzieści, siedemnaście. O, i mamy ten słynny safe. Super. Już pierwsza zdrapeczka, pierwsza wygrana. Ok, lecimy dalej. Mamy dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, dwadzieścia, dwadzieścia cztery i dwanaście. Ok. I ostatni rządek. Mamy siódemeczkę obok, a byłoby dwieście złotych. Mamy dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, osiem i ostatnia to czternaście. Ok, mamy wygraną. Sprawdzimy sobie standardowo na koniec, żeby Was trochę przytrzymać w niepewności. Teraz polecimy z numerkiem dwadzieścia jeden. Fajny ten kolorek, taki zielony.
Bardzo ładny, wiosenny i wygrywające liczby to trzydzieści jeden, osiemnaście, dziewięć i trzynaście. I patrzymy, co nam tutaj. No już na początek mamy osiemnaście, proszę bardzo. Wygrana w mojej dwadzieścia jeden, niezawodna. Ok, mamy dziewiętnaście. Mamy szóstkę. Mamy dwanaście obok. I mamy safe. Fajnie, kurczę. Dwie wygrane w jednym rządku. Lecimy dalej. Już coraz bardziej mi się podoba ta zdrapka. Mamy dwójeczkę. dwadzieścia. Ósemeczkę. dwadzieścia jeden. Oj, kolejny save. Super. Fajnie, fajnie. Lecimy dalej. Mamy jeden. O, i następny save. Safe'ami posypało. Fajnie. trzydzieści cztery nie mamy. trzydzieści jeden, kolejna wygrana. O kurczę, to co to, to? Już się nam tutaj nazbierało. <laughs> I dalej mamy trzydzieści. trzydzieści nie mamy. Okej, zobaczymy sobie na koniec. No, dwie zdrapki i dwie wygrane. Jeszcze zostały nam dwie. Teraz z numerkiem osiemnastym. Też szczęśliwy dla mnie. Widzicie, widzicie. Okej, no to lecimy, patrzymy. A mamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia, jedyneczkę i, i dwadzieścia dziewięć. Okej. Widziałam u Was premierki, to bardzo fajne. Aż się chciało oglądać takie. Mamy dwójeczkę obok. cztery, dwadzieścia osiem, też obok, dziewiętnaście. Ok, w pierwszym nic nie mamy. Lecimy do drugiego. Mamy trzydzieści dwa. Mamy ósemeczkę. dwadzieścia siedem obok. Mamy dziewięć i, i siedemnaście. Ok. A tutaj mamy jedenaście, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden i ostatnia szóstka. Ok. Niestety osiemnastka nic nie dała, ale to nic.
No, okej. I została nam jeszcze dwójeczka na koniec i patrzymy, co tam nam się przy, przydarzyło ciekawego. trzydzieści jeden, trzydzieści, trzydzieści dwa, jak fajnie. I, i siedem. No wiadomo, jakaś musiała się wykruszyć. trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa i siedem. Ok, sprawdzamy, co tam dwójeczka nam przyniesie. A mamy osiemnaście, dwadzieścia sześć nie mamy, trzydzieści trzy, o no, do kompletu. <laughs> trzydzieści cztery następna, do kompletu, szesnaście, ok, dalej patrzymy, mamy dziewiąteczkę, to nie mamy nawet, dziewiętnaście, jedyneczkę, dwadzieścia cztery i trzydzieści pięć, dalej dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, czternastka, dwójeczka i ostatnia dwadzieścia siedem. Ok, ta też mamy pustą. Mamy H, J P. Ok, no to nic. Mieliśmy cztery. Z dwóch zdrapek dwie wygrały, no to sprawdzamy. Tutaj miałyśmy y, ten safe. A pod sejfem mamy pięć złotych. I to chyba tyle było, nie?
Mhm.
trzy, cztery, dwanaście, ok. No to mamy piątaka na piątaka kontrolny. Już patrzymy, gdzie one się pokryły. B B B. Ok, no to mamy pierwszą piątkę i teraz tutaj ten rarytasek. No to lecimy, patrzymy, widzicie? Skupienie. <laughs> Mamy piątala, osiemnastka, dalej było dziewiętnastki nie było, szóstki nie, dwunastki nie. Pod sejfem mamy pięć złotych, no to już mamy dyszkę. Dwójki nie było, dwudziestki nie, ósemki nie, dwadzieścia jeden też nie. Mamy dalej sejf, piąteczka, no to już piętnaście, jedynki nie było. Dalej mamy kolejną piąteczkę, to już mamy dwadzieścia, trzydzieści cztery. Nie było i trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć złotych, super. I mi się udało te dwadzieścia pięć trafić. No i sprawdzamy, co my tu mamy. I, i, i. Okej. No i fajnie. pięć złotych jestem na plusie, czyli zarobiłam jeszcze.
A co ja gadam? Jakie pięć złotych? Trzy dychy mam. Zapomniałam o tej, kurczę, taka ten, rozkojarzona jestem dzisiaj normalnie i pogoda taka. trzydzieści mamy, no to już dyszkę jestem na plusie. <laughs> Okej, sorry za pomyłkę, ale to wiecie. Wiecie jak jest, nie? <laughs> Dobra. No to cóż, no to bardzo się cieszę, premierka udana. Dużo nie kupiłam, a wygrałam dużo. No i okej, i mam nadzieję, że u Was jeszcze będą też fajne premierki, będziecie wrzucać. No i cóż, i przypominam o trwającym na moim kanale konkursie na pięćset subów. Link będzie w opisie do aktualnego odcinka, w którym mówię o konkursie. I cóż, i to by było wszystko na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia, wieczorku. Trzymajcie się cieplutko. Pa!